Witam Państwa. Na tym filmiku chciałem Państwu pokazać standardową Jurę Z7 w wersji aluminium. Jest to ekspres świetnie wykonany, bardzo wysokiej klasy. Następcą tego modelu jest model Z9. Poprzednia generacja to były modele serii Z5 pierwsza generacja i Z5 druga generacja. Czyli jest to taki pośrodku ekspres. Nie jest on już dostępny jako nowy, dlatego nawet na rynku wtórnym te ekspresy są w dalszym ciągu bardzo drogie, trzymają dobrze cenę, <clears throat> chyba że są w kiepskim stanie technicznym. Ale zakup takich ekspresów odradzam. Jeżeli już jesteśmy właścicielem tego ekspresu, to w razie jakichkolwiek problemów naprawiajmy ten ekspres w autoryzowanych serwisach lub w serwisach, które się specjalizują w ekspresach marki Jura, ponieważ są wymagane odpowiednie narzędzia do tych ekspresów. No i też jeżeli coś się wymienia w tym ekspresie, to należy wymienić to na nowe, oryginalne części Jury, ponieważ dużo jest zamienników, które nie trzymają jakości. Ekspres przedni panel ma w aluminium, jest to prawdziwe aluminium, tak samo pośrednia taca ociekacza również jest aluminiowa, to jest też aluminium. Nie myjemy tej tacy w zmywarce, ponieważ po kilku myciach on nam się zaczyna odbarwiać. Także niestety, ale trzeba go myć ręcznie. Wylewka do kaw mlecznych regulowana góra-dół w pionie, też aluminiowa, nie jakiś plastik. Same wyleweczki na szerokość regulowane, bardzo fajna funkcja, przydaje się bardzo często, jak chcemy wykonać dwie kawy naraz. Przystawka do spieniania mleka oczywiście profesjonalna, w standardzie była zawsze. Pianka z mleka, gorące mleko, na przykład dla dzieci do wykonania kakao. I spienianie ręczne, czyli bez wężyka sobie zakładamy taki tutaj, pokażę Państwu koreczek. Taki czerwony koreczek, o. I go wkładamy tutaj z boku zamiast wężyka i ręcznie spieniamy mleko. Ale w praktyce raczej się tego nie praktykuje, ponieważ to mleko lubi się troszeczkę chlapać, więc no jakby po to jest system spieniania automatyczny, żeby z niego korzystać. Zbiornik na wodę wkładany z boku, nie z tyłu, dzięki czemu mamy do niego fajny dostęp. Nie rozlejemy wody, kiedy dolewamy. Wyciąganie zbiornika nie haczy nam o górną szafkę w kuchni, dlatego z boku zbiorniki na wodę to jest bardzo fajne rozwiązanie. Niektórzy producenci stosują zbiorniki na wodę wkładane od przodu.
Z jednej strony jest to wygoda, ponieważ wysuwamy i mamy zbiornik w ręku, ale minusem jest to, że rysujemy za każdym razem tacę ociekacza. Także po 3 miesiącach takiego wkładania, wyciągania taca wygląda niezbyt atrakcyjnie, delikatnie mówiąc. Zbiornik na wodę ma pojemność 2,7 litra. Zbiornik na kawę mamy tutaj u góry, proszę bardzo. O, kawa w ziarnach, 280, prawie 300 gramów, to jest dużo. Tutaj mamy też klapkę do kawy mielonej, z tym, że kawę mieloną sypiemy na bieżąco. Nie tak jak kawę w ziarnach, bo kawę w ziarnach wsypujemy do pełna. Ekspres ma tam fotokomórkę, akurat seria Z7 zawczasu powie nam, kiedy mamy jej dosypać, natomiast kawę mieloną wsypujemy na bieżąco. Maksymalnie dwie miarki, jest to opisane pod pokrywką kawy mielonej. Czyli robimy kawę mieloną, wsypujemy kawę mieloną, robimy kawę, koniec. Nie dosypujemy do pełna, ponieważ możemy uszkodzić moduł zaparzania. Jeżeli chodzi o przyciski, w tym ekspresie wykonamy każdą kawę za jednym przyciskiem. Tu mamy mleko, kawę latte, kawę cappuccino, kawę specjalną, gorącą wodę, to jest ta wylewka tu boczna, ristretto, espresso, kawę standard. Możemy sobie przeprogramować te filiżanki kawy. Ristretto to nie musi być ristretto. Możemy sobie zmienić moc kawy, dawkę kawy i to będzie, dając do innej filiżanki, automatycznie będzie inna to kawa. Ekspres domyślnie ma tak ustawienia, takie nie inne, ale możemy sobie to bez problemu zmienić. <clears throat> Ważnym dodatkiem, znaczy funkcją w tym ekspresie jest to, że ekspres posiada nie dość, że przystawkę profesjonalną, tak jak wcześniej mówiłem, to do tego jeszcze jest bardzo wysoko regulowana. Pozwala nam to podstawić wysoką szklankę do latte 15,5 cm. Nie musimy kombinować, jakoś tam bokiem przesuwać. Normalnie wstawiamy. Jeżeli ktoś parzy dużo kaw mlecznych, głównie z naciskiem na latte, to proszę na to zwrócić uwagę podczas zakupu ekspresu, ponieważ większość ekspresów tych niższych półką posiada wysokość maksymalnie 12,5 cm. Tutaj jest to wygodne. Jeżeli chodzi o menu, pokażę Państwu, zrobię zbliżenie tylko. Zgaszę też światło, żeby Państwo lepiej widzieli wyświetlacz. O. W menu wchodzimy u góry, przytrzymujemy sobie przycisk pokrętło i po kolei sobie wędrujemy. Tu mamy produkty. Na przykład wejdziemy sobie w dany produkt, który chcemy regulować. Załóżmy, może być to espresso. Regulujemy. I teraz nam się wyświetla, ile mililitrów chcemy. Jeżeli chcemy zmienić, proszę bardzo. Zmieniamy sobie na przykład 90 ml. Potwierdzamy gałeczką.
I wędrujemy dalej. Dalej mamy moc espresso. Od najsłabszego do najmocniejszego. W nowszej serii, na przykład Z9, mamy to na wyświetlaczu kolorowym. Tutaj mamy taki wyświetlacz na piktogramach, ale jest bardzo fajny. Jest niezawodny, nic się z nim ogólnie nie dzieje. Trudno go uszkodzić. Potwierdzamy. Dalej mamy temperaturę. Od najmniejszej do największej. Ustawię na maksymalną, ponieważ espresso powinno się dawać wysoką temperaturę. I wychodzimy sobie z menu i tak możemy sobie ustawić wszystkie produkty. Dalej mamy, proszę Państwa, filtr, stosowanie filtra. Dalej mamy oszczędzanie energii. Jeżeli nie wykonujemy kaw mlecznych, tylko na przykład czarne, a od święta kawy mleczne, możemy sobie wejść w menu i ustawić sobie poziom pierwszy lub poziom drugi oszczędzanie energii. Wówczas ekspres nam podgrzewa tylko jeden termoblok główny. Ja tą funkcję wyłączam, ponieważ chcę, żeby kawa była gotowa za każdym przyciskiem, żeby się ekspres nie nagrzewał. To jest bardzo fajna funkcja. Jest to funkcja wyłączenia ekspresu, gdy zapomnimy go wyłączyć. Możemy sobie zmienić na przykład na minimalnie jest chyba 15 minut. 15 minut. Do pół godziny. Co pół godziny, czy później jest godzina, dwie i tak dalej. Ja ustawię na przykład 30 minut. Często mi się zdarza, że zapomnę wyłączyć ekspresu. Ekspres cały czas grzeje, a mnie w domu nie ma. Dlatego to jest bardzo fajna funkcja. Sam się wyłączy, nie musimy o tym pamiętać. Funkcja płukania. Ekspres posiada swoje systemy płukania, ale jeżeli chcemy sami przepłukać przystawkę, czy tam wylewkę, wchodzimy w menu. Tu mamy mycia różne, jakie chcemy. Możemy myć sobie wylewkę główną, przystawkę do mleka i tak dalej. Tutaj mamy zmianę komunikatu powitalnego, zmianę komunikatu pożegnalnego. Możemy sobie zmienić, który chcemy komunikat, na przykład powitalny, o, pożegnalny i po kolei tutaj też poszczególne kawy. Możemy sobie nazwać, jak chcemy te kawy. Dowolnie. Bardzo fajna funkcja. Logo możemy sobie zmienić na filiżankę, o taką z parą. Ja akurat zostawię napis Jura. Tutaj mamy powrót do ustawień fabrycznych. Tutaj mamy licznik kaw. Ekspres ten wykonał łącznie 3661 kaw. Możemy sobie wędrować po menu, żeby zobaczyć, jakie kawy były jak wykonane, w jakiej ilości. Tu mamy mililitry lub inne jednostki, język do wyboru i wyjście. OK.
Gabaryty ekspresu, czyli jego wymiary, to jest tak: szerokość 28 ponad centymetrów, 28,5 cm, wysokość 34, głębokość około 43 cm. Do tacy. Ta taca jest troszeczkę mniejsza, więc ten ekspres jest ciutkę mniej głęboki od wersji Z7 w chromie lub wersji Z7 Voice. Jakie są minusy tego ekspresu? Minusem tego urządzenia jest cena, ponieważ te ekspresy na rynku wtórnym cały czas <clears throat> trzymają cenę. Natomiast problemem jest zakup dobrego egzemplarza. Dlatego jeżeli decydujemy się na naprawę tego ekspresu, no to dobrze było, żeby to był albo autoryzowany serwis Jury, albo serwis, który specjalizuje w Jurach, czyli ma wszystkie narzędzia, części i odpowiednią wiedzę do naprawy tych ekspresów. No i przede wszystkim wymiana części powinna być na nowe, oryginalne, nie zamienniki. Tak samo jeżeli czyścimy moduł zaparzania, ponieważ w ekspresie tym moduł zaparzania tak wygląda. Jest to bardzo solidna konstrukcja, dobrze wykonana, konkretna zębatka, mocny jest to moduł. On jest w środku na stałe, jego nie musimy wyciągać. Wystarczy go raz na półtora miesiąca wyczyścić. O tym nam oczywiście ekspres poinformuje. Wówczas używamy takich tabletek, są tabletki czyszczące, oryginalne. Proszę nie stosować zamienników. Te tabletki naprawdę są bardzo fajne, dobrze czyszczą, w odpowiednim momencie się rozpuszczają. Tak samo jeżeli chodzi o odkamienianie układu, też zalecam, żeby stosować oryginalną chemię. Te tabletki na pewno nam nie uszkodzą układu wody, układu uszczelek i tak dalej, ponieważ na rynku jest też chemia tańsza, chińska. No niestety często o wiele bardziej żrąca i uszkadza nam elementy aluminiowe w układzie, elementy gumowe. Ekspres po 2 tygodniach, 3 zaczyna cieknąć po odkamienianiu go, dlatego stosujmy zawsze oryginalne akcesoria od Jury. A wtedy ten ekspres nam się odwdzięczy wieloletnią, bezawaryjną pracą. Takie urządzenie jest liczone na 30 lat. Jakość tych wszystkich przycisków, przełączników, naprawdę, proszę mi wierzyć, wytrzymuje bardzo długo. Znam ekspresy tej serii, które wykonały po 100 tysięcy kaw. Oczywiście, no, one wymagają co 3 lata przeglądu i serwisu. Moduł zaparzania starcza na około 10 tysięcy kaw, ale bywa, że wytrzyma i 20 tysięcy kaw. To nie ma jakby reguły, natomiast zaleca się wymianę co około 10 tysięcy kaw. Trzeba taki moduł wymienić. Zależy też to od tego, jaką kawę stosujemy. Ogólnie nie zalecam stosowania kaw smakowych, takich, które mają w sobie dużo takich dodatków klejących, bo one skracają żywotność takiego modułu.
Także właściwie nasza obsługa tutaj to jest tylko czyszczenie przystawki, ociekacza, wyrzucenie fusów, dosypanie kawy, dolanie wody. Zbiornik, moduł zaparzania nas właściwie nie interesuje. Tak jak powiedziałem wcześniej, raz na półtora miesiąca wrzucamy tabletkę czyszczącą, trwa to około 7 minut. Raz w roku uruchamia się odkamienianie ekspresu. Oczywiście stosujmy filtry też wody oryginalne, nie zamienniki. Oryginalne filtry mają odpowiednią jakość, różnią się znacznie od zamienników i wagą, i jakością. Koszt takiego filtra to jest około w granicach tam 50 paru złotych. Wystarczy na 2 miesiące, spokojnie wystarczy. O wszystkim nas ekspres poinformuje. I zarówno o czyszczeniu przystawki, o czyszczeniu wylewki, o odkamienianiu, o czyszczeniu modułu zaparzania. Bardzo fajna seria, solidna. Wszystko jest dobrze, dobrze wykonane. Nie ma z tym ekspresów większych problemów, pod warunkiem, że są w dobrym stanie technicznym, gdyż nowe już są nie do kupienia. Wyświetlacz, ten cały element tutaj, ta szybka jest bardzo, bardzo trwała. No, wszystko jest dobrze wykonane, te pokrętła, przyciski nie uszkadzają się. Bardzo fajne urządzenie, bardzo, bardzo wysokiej klasy. Jest to model z wyższej półki. Nad tym modelem jest seria Giga i już ekspresy gastronomiczne serii X i tak dalej. Natomiast następcą tego modelu jest model Z9, poprzedniej generacji to Z5 pierwsza generacja i druga generacja.